Cześć, dziś startujemy z recenzją Sharpfire'a. SharpFire to nietypowa wyrzutnia, która swoim wyglądem przypomina pistolet, który daje jednak mnóstwo możliwości modyfikacji. Przyjrzyjmy się bliżej samej wyrzutni. Z przodu wyrzutni mamy odczepianą lufę z celownikiem optycznym, którą po prostu wysuwamy, a następnie wciskamy. Dalej znajduje się uchwyt do przeładowywania. Żeby wystrzelić strzałkę, wystarczy przesunąć do tyłu, włożyć strzałkę, przesunąć do przodu i nacisnąć spust. Dalej mamy wygodną rękojeść, wygodną dla małych dzieci, dla dużych może to być problem. I z tyłu jest odczepiana kolba. Kolbę odczepiamy poprzez wciśnięcie przycisku, który znajduje się na dole na rękojeści wyrzutni. Kolba pomieści nam 6 strzałek, dodatkowo jest tutaj uchwyt na pasek, także może posłużyć także jako kabura. SharpFire pozwala nam na 6 możliwości modyfikacji. Teraz przedstawię Wam wszystkie z nich. Pierwsza, najbardziej podstawowa, zwykły pistolet. Bardzo poręczny i lekka wyrzutnia w tym momencie. W tym trybie strzał jest dalszy, ale mniej celny niż z przedłużaną lufą. Druga modyfikacja to wyrzutnia z samą przedłużaną lufą. Precyzyjniejszy strzał plus celownik z przodu. Trzecia propozycja to pistolet bez przedłużanej lufy z dołączoną kolbą. Czwarta propozycja, najbardziej standardowa, to dołączona kolba plus lufa. Piąta to kolba z przodu wyrzutni. Proszę bardzo. Oraz szósta, taka sama, z tym, że bez lufy, bez przedłużanej lufy i w tym momencie SharpFire najlepiej sprawdzi się dołączony do spodni, bez przedłużanej lufy. Jeżeli nie będziecie zbyt mocno wciskać wyrzutni, to będziecie ją mogli wysunąć bardzo szybko i jednym sprawnym ruchem. Teraz wystarczy wziąć strzałkę, włożyć ciekawy system przeładowania, jednostrzałkowy magazynek i szybko strzelić. Jeżeli chodzi o zasięg, to nie jest to wyrzutnia z serii Elite, także jej zasięg wynosi około 12 metrów. Dobrą informacją jest to, że wraz z wyrzutnią otrzymujemy aż 10 strzałek z serii Elite, także tak szybko Wam się nie skończą.
Podsumowując, SharpFire jest to na pewno wyrzutnia dodatkowa, a nie podstawowa. Jednakże daje ona nam bardzo dużo możliwości modyfikacji. Możemy tutaj mieć zwykły pistolet, pistolet z tłumikiem czy przedłużaną lufą lub taką oto wyrzutnię z dodatkową kolbą, która trochę ustabilizuje Wam strzał. Musicie pamiętać również, że ani przedłużanej lufy, ani tej kolby nie dołączycie do żadnej innej wyrzutni z serii Elite, ponieważ wejścia tutaj są inne. Są to cieńsze lufy i cieńszy uchwyt na kolbie. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie kanał, nie przegapcie kolejnych recenzji. Ja oczywiście zapraszam Was na naszą stronę nerfoteka.pl, na naszego fanpage'a, a jeżeli chcielibyście mieć Sharpfire'a lub inne wyrzutnie Nerf u siebie w domu, to zapraszam na naszą stronę, link macie w opisie. Pozdro i do zobaczenia w kolejnej recenzji.